Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę do Was dzisiaj, można powiedzieć, prawie że prosto z moich zakupów, na których byłam całkiem niedawno. Byłam z koleżanką w Galerii Krakowskiej. Bardzo dawno nie byłam na zakupach takich stacjonarnych, bo ostatnio dość często robię zakupy przez internet. No i udało mi się pójść, w związku z tym pokażę Wam, co sobie kupiłam. A więc zaczynamy. Słuchajcie, byłam w sklepie Greenpoint, zakupiłam sobie tam rzeczy, które, jak pewnie wiecie, są ostatnio modne, czyli pepitko. Zakupiłam tam żakiet. Żakiet, który jest zwyczajnym, prostym żakietem. Bawełenka grubsza z odrobiną lajkry, dwa guziczki, no zupełnie prosta rzecz, ale myślę, że fajny do różnych stylizacji, także mi się przyda. Żakiet kosztował 160 zł, a przeceniony był z 200. Także myślę, że dosyć korzystna cena. Kolejna rzecz z tego sklepu również to sukienka. Sukienka w pepitko, także 3/4 rękaw, taki za łokieć. Sukienka jest dosyć prosta, u góry taka dopasowana, od pasa się troszeczkę rozszerza, tak delikatnie, tak przynajmniej mi się wydaje, już nie kojarzę, ale tak mniej więcej. Ma z przodu i z tyłu takie dwa szycia przez całą sukienkę, dwa takie szwy bardzo ładne. Dekolt półokrągły, nieduży. Długość tej sukienki jest taka, jak lubię, także wszystko się zgadza. To jest też taka bawełna z większą ilością tej lajkry niż w tym żakiecie, ale naprawdę przyjemna sukieneczka. A jeszcze nie powiedziałam, że sukienka z Greenpointa kosztowała 120 zł. W kolejnym sklepie byłam, był to sklep H&M. Oj, tak, był to sklep H&M. W H&M zakupiłam, słuchajcie, zwykły czarny sweterek, rozpinany, sweterek, taka bawełna zwyczajna, rozpinany w serek. Złapałam się na tym już kilka razy, że do różnych stylizacji byłby mi taki sweterek potrzebny. Nie miałam, więc stwierdziłam, że kupię sobie i myślę, że mi się czasem przyda na jakąś zwykłą, prostą bluzeczkę czy na koszulę. Fajna sprawa. Sweterek czarny z H&M-u kosztował 50, także myślę, że fajna cena. W H&M kupiłam jeszcze spódnicę. Spódnica w kratkę, biało-czarno, taka jasno-brązowa. Spódnica jest o tyle ładna, że po lewej i prawej stronie od paska z przodu odchodzą takie trzy, tak, po trzy takie ozdobne guziki. Prosta, klasyczna spódnica, ale ma, to jest taka bawełna grubsza. Nie jest taka bardzo długa, jest taka trochę przed kolano, ale dla mnie długość ok. No tak się, wiecie sami już pewnie z poprzednich filmów, albo na pewno z jednego z nich, że ja nie lubię dosyć krótkich rzeczy, ale ta długość w porządku.
Kolejna rzecz, jaką zakupiłam sobie w Zarze, to jest zwykły, klasyczny, prosty sweterek wkładany przez głowę, dekolt taki półokrągły, sweterek jest koloru beżowego. Przy rękawach ma takie po 4 ozdobne guziczki, lekko rozcięty jest ten rękawek. Naprawdę ładny, prosty, zwyczajny. Ja lubię takie proste rzeczy, bo one się zawsze bronią. Jak czasem, słuchajcie, nie mam się w co ubrać, to znaczy nie mam pomysłu, bo to nie jest tak, <laughs> że nie mam się w co ubrać. Nie mam pomysłu wychodząc do pracy rano, to na szybko po prostu zwykła, klasyczna bluzeczka, jakaś klasyczna spódnica i zawsze się taka stylizacja obroni, moim zdaniem przynajmniej. Dlatego warto takie rzeczy mieć. Sweterek kosztował chyba coś około 90 zł. Spódnica z H&M-u kosztowała 130 zł. I zostawiłam sobie jeszcze zakupy z Camaieu. I tam zakupiłam tak, brązowy, zwykły, taki brązową, zwykłą bluzeczkę. Bluzeczka jest o tyle taka może no zwykła, ale niezwykła, jest na stójeczce. Od stójki odchodzą po lewej stronie takie cztery też ozdobne guziczki. Cieniutki materiał, bawełenka z lajkrą, faktura taka w dotyku, ma delikatne paseczki. Lubię taki materiał i myślę, że też mi się fajnie sprawdzi. Bluzeczka ta kosztowała też coś około 90 zł. Wiecie, ja mówię tak mniej więcej, nie wszystkie ceny dokładnie pamiętam. Jeśli tylko znajdę te produkty na stronie, to oczywiście, na stronach sklepów, to oczywiście Wam podlinkuję w opisie. Jeśli nie znajdę, to przynajmniej podobne postaram się poszukać. I słuchajcie, kupiłam sobie, a nie, to muszę zostawić na koniec. Kupiłam sobie pasek, zwyczajny, wężowy, taki z takiej z wężowej skórki, niezbyt szeroki, z klamerką. Przyda mi się do różnych stylizacji, nie miałam, więc kupiłam. On kosztował coś około niecałe 50 zł. I słuchajcie, na koniec zostawiłam sobie <laughs> najlepsze ciasteczko, jakie mi się trafiło. Mianowicie zwykły, prosty, długi do kolan kardigan, który jest niezapinany, z lekko bufiastymi rękawkami zakończonymi takimi prostymi ściągaczami wąskimi. Słuchajcie, ten kardigan jest cudowny. To jest kardigan, podobno lekko złamana biel. Jest cudowny dlatego, że jest grubiutki, milusieńki i ja uważam, że każda z Was w swojej szafie, a może też każdy z Was w swojej szafie powinien mieć taki sweterek, cokolwiek takiego, do czego można się po prostu tak przytulić. Kiedy jesienią jest brzydka pogoda, kiedy za oknem po prostu pada, jest zimno i musimy wychodzić do pracy czy gdziekolwiek indziej, warto coś takiego mieć. Na coś takiego polowałam. Chciałam mieć taki właśnie żeby można było na coś założyć, na jakąś bluzeczkę. Udało mi się kupić, bardzo jestem z niego zadowolona, to jest po prostu najlepsza rzecz, jaką kupiłam. Grubiusieńki, milusieńki, jest tak miły, że daję Wam słowo, że jak sobie go zakupicie, to nie będziecie żałować. Były też inne kolory tego sweterka, ale nie będę się tutaj teraz wymądrzać, nie pamiętam jakie. Wydaje mi się, że był chyba czekoladowy jeszcze, ale na pewno był chyba, no chyba na pewno. Wydaje mi się, że był też taka butelkowa zieleń, ale nie jestem pewna. Tak jak mówię, jak uda mi się znaleźć linki, to na pewno Wam wrzucę do opisu. Sweterek kosztował dużo, bo kosztował 160 zł, no ale wydaje mi się, że warto. Wydaje mi się, że to jest taki sweterek, z którym chyba nic nie będzie się złego działo. No, z czasem, kiedy będę używać tych rzeczy, to pewnie dam Wam znać, jeśli coś się z tymi rzeczami podzieje, no to oczywiście dam Wam znać, ale wydaje mi się, że naprawdę w porządeczku. Także z tego sweterka jestem chyba <laughs> najbardziej zadowolona z całych zakupów. Jak usłyszałam cenę, to stwierdziłam, że chyba nie ma to dla mnie znaczenia, bo jest tak kochany i takiego czegoś właśnie szukałam, że natychmiast go zakupiłam. No a kolor taki, dlatego że ja lubię jasne kolory, ja bardzo lubię biały, lubię jakieś kremowe rzeczy, także to jest coś, co mi się na pewno przyda i na pewno do bardzo wielu stylizacji będzie pasował. To tyle, kochani, rzeczy, które zakupiłam. Mam nadzieję, że ten film był dla kogoś przydatny. Mam nadzieję, że któraś z Was zainspiruje się tymi ubraniami i może też zakupi sobie, czy to przez internet, czy to właśnie w sklepach stacjonarnych. Jeśli ktoś z Was nie subskrybuje mojego kanału, to serdecznie zapraszam. Ja naprawdę bardzo, bardzo jestem wdzięczna i cieszę się z każdej subskrypcji kolejnej, bo jestem tutaj nowa na YouTubie i naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, kiedy subskrypcji mi przybywa, bo mnie to niesamowicie motywuje do dalszego działania. Proszę moją kochaną publiczność, którą już zgromadziłam na tym kanale, udostępniajcie ten mój kanał gdzieś dalej. Może ktoś jeszcze się tym zainteresuje. Bardzo Was zachęcam do tego. Pomóżcie mi w ten sposób, jeśli Wam się te filmy podobają i pokażcie je jeszcze komuś. Może ktoś też się tym zainteresuje i może będzie chciał mnie oglądać. Dawajcie także łapki w górę, bo to też jest dla mnie sygnał, że Wam się filmy podobają. No i komentujcie przede wszystkim. Komentujcie, bo fajnie się z Wami by rozmawiało, gdybyście tam pisali jakiekolwiek komentarze. Właśnie, czy może któraś z Was już zakupiła którąś z tych rzeczy? Czy Wam się w ogóle te rzeczy podobały? Czy uważacie coś może innego? Może coś sobie też ostatnio zakupiłyście fajnego na jesień? Ja chętnie się zainspiruję. Chciałam jeszcze kupić, tak Wam jeszcze powiem, chciałam jeszcze kupić sobie beżowy żakiecik i beżowy sweterek. Tak mnie jakoś wzięło na ten beż, ewentualnie jakiś taki krem.
Bo brakuje mi czegoś takiego, ale niestety nie udało mi się znaleźć, będę musiała poszukać przez internet, ale jeśli któraś z Was zakupiła ostatnio coś takiego fajnego, to dajcie znać. Chętnie też się tym zainteresuję. A tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!